Witamy wszystkich. W dniu dzisiejszym wyruszamy na szczyt Wysoka Kopa w Górach Izerskich. Na szczyt udajemy się z Jakuszyc, a dokładnie z Polany Jakuszyckiej, gdzie znajduje się duży parking, który pomieści kilkadziesiąt aut. Można tutaj również wypożyczyć rower i zdobyć ten szczyt jednośladem. W początkowej fazie zielony szlak na szczyt prowadzi asfaltową leśną drogą, by po chwili przeistoczyć się w drogę szutrową. Po godzinie marszu docieramy na rozdroże pod Cichą Równią, gdzie krzyżują się szlaki. Znajduje się tu również wiata, w której możemy odpocząć przed dalszą podróżą. My w tym miejscu kierujemy się na niebieski szlak, który prowadzi w kierunku kapliczki Matki Boskiej Izerskiej, a następnie na rozdroże pod Kopą.
Po drodze natrafiamy na Jagnięcy Potok. Urzekł nas w tym miejscu solidny kamienny most, po którym przechodziliśmy na drugą stronę tego potoku. Dalej za potokiem dochodzimy do kapliczki. Jest to miejsce, gdzie możemy odpocząć i się posilić, gdyż znajdują się tu ławki ze stołami. Po chwilowym odpoczynku w tym miejscu ruszamy dalej żółtym szlakiem w kierunku rozdroża pod Kopą.
Po 20 minutach marszu docieramy do rozdroża pod Kopą, gdzie krzyżują się szlaki czerwony z żółtym. W tym miejscu odbijamy na czerwony szlak i to nim właśnie będziemy zdobywali szczyt Wysokiej Kopy. Należy tu nadmienić, że czerwony szlak jest to główny szlak sudecki.
Po kolejnych 30 minutach marszu docieramy do miejsca o nazwie Sine Skałki, skąd mamy piękne widoki na okoliczne pasma górskie. Chwilę odpoczywamy w tym miejscu, aby podziwiać te widoki oraz wyrównać oddech przed dalszą wędrówką na szczyt.
Stąd mamy już tylko 20 minut na szczyt Wysokiej Kopy. Po drodze mijamy jeszcze przednią kopę.
Tabliczka z nazwą szczytu Wysokiej Kopy znajduje się obecnie przy czerwonym szlaku.
Na sam szczyt nie da się wejść, gdyż znajdują się tablice informujące nas, że znajdujemy się w sąsiedztwie cietrzewia, który jest pod ochroną i jego populacja wybrała sobie szczyt Wysokiej Kopy na miejsce zamieszkania. Przy tabliczce znajduje się również skrzyneczka z pieczątką, którą możemy sobie wbić do książeczki, jeśli realizujemy jakiś projekt, na przykład Koronę Gór Polski, Diadem Polskich Gór. Jeszcze tylko kilka fotek ze szczytu i ruszamy dalej czerwonym szlakiem w kierunku rozdroża pod Izerskimi Garbami. Po drodze mijamy wiatę, w której możemy się posilić i odpocząć.
Gdy docieramy do rozdroża pod Izerskimi Garbami, to uznajemy, że warto trochę dłużej pozostać w tych górach izerskich i udajemy się do kopalni kwarcu Stanisław. Kopalnia ta prezentuje się bardzo ładnie, zarówno latem, jak i zimą, kiedy to rok temu byliśmy w marcu i mieliśmy okazję ją odwiedzić.
Po zrobieniu kilku zdjęć i nagraniu kilku filmików wracamy do rozdroża pod Izerskimi Garbami i szklarską drogą udajemy się w kierunku rozdroża pod Cichą Równią.
Po dotarciu do rozdroża obieramy ponownie szlak zielony, którym to rozpoczęliśmy wyprawę na szczyt Wysokiej Kopy. Tym razem udajemy się w kierunku Jakuszyc, a dokładnie parkingu na Polanie Jakuszyckiej, gdzie pozostawiliśmy auto. Podsumowując całą wyprawę, możemy powiedzieć, że szlaki, którymi wchodziliśmy na szczyt, a następnie schodziliśmy, nie były trudne, a więc gorąco zachęcamy do odwiedzenia Wysokiej Kopy. Zapraszamy wszystkich do subskrybowania naszego kanału, klikania dzwoneczka, aby być na bieżąco z naszymi filmikami, komentowania naszych filmików, a także klikania łapek pod naszymi filmikami. Dziękujemy wszystkim za wytrwanie do końca i pozdrawiamy serdecznie.